Kimże na Boga jesteś, szary żołnierzu, bezimienny, zapomniany? Pytał ksiądz profesor Szelągowski 100 lat temu. I odpowiadał: zowiesz się męstwo, zowiesz się poświęcenie, zowiesz się wolność. W szczątkach jednego polskiego żołnierza zamknięto ponad 1000 lat starań narodu polskiego i budowania polskiej państwowości na tak wielu frontach. Od wojów pod Cedynią do wojny polsko-bolszewickiej roku 1920. Nie wiedzieli ówcześni, że właśnie w tym miejscu będziemy też dziękować i oddawać hołd tym wszystkim, którzy zginęli na frontach II wojny światowej i tym, którzy bili się w wielkim antykomunistycznym powstaniu po roku 1945. Stoimy tu, moi drodzy żołnierze, oficerowie, generałowie, funkcjonariusze, panie premierze, panie marszałek, drodzy państwo, stoimy tu mimo tego, że w czasie II wojny światowej Niemcy zniszczyli Pałac Saski i umiejscowione w nim serce polskiego wojska, szefostwo Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Stoimy tu mimo tego, że Niemcy w czasie II wojny światowej na tym placu postawili wielką literę V, która miała być wyrazem dominacji żywiołu niemieckiego nad żywiołem polskim. A my jesteśmy wolni, niepodlegli, suwerenni. Stoimy tutaj świadomi tego, czym ta wolność i niepodległość jest. Mimo tego, że po roku 1945 komuniści nam wszystkim chcieli wmówić, że częścią naszego pięknego, narodowego, wolnościowego mitu są też potyczki komunistów w imię obcego mocarstwa, a nie w imię naszej niepodległości. My wiemy, czym jest wolność i niepodległość i jesteśmy jej dzisiaj tutaj świadomi. Grób Nieznanego Żołnierza to ołtarz naszej ojczyzny. Ołtarz ojczyzny, ołtarz Rzeczpospolitej, ale to także dla nas wszystkich współczesnych zwierciadło, w którym przyglądamy się w czasie oficjalnych uroczystości i przyglądamy się często każdego dnia.
To zwierciadło, w którym musimy zobaczyć, że jesteśmy narodem wolnym i niepodległym mimo wszystko. Ale to też zwierciadło, które mówi nam współczesnym, co musimy z naszą wolnością zrobić. Jak sprawić, aby w kolejnych dekadach nie pojawiały się na grobie nieznanego żołnierza kolejne tablice bitew i kolejni nieznani i znani żołnierze. To zadanie dla mnie, dla prezydenta Polski, ale także dla polskiego rządu. Co zrobić, aby polska armia była najsilniejszą armią NATO w Unii Europejskiej? Tak, to naszej stronie jest wielka odpowiedzialność tego, aby wydawać na polskie zbrojenia 5% PKB. Do tego zmuszają nas dzisiejsze czasy i to, co dzieje się na arenie międzynarodowej. W tym zwierciadle musimy zobaczyć, że każdy polski żołnierz i każdy polski funkcjonariusz musi od prezydenta i od rządu usłyszeć, że jesteście naszymi bohaterami współczesności. I to na was tak bardzo liczy polskie społeczeństwo, obywatele i obywatelki państwa polskiego. Ale musicie mieć też świadomość, że będziemy zawsze się o was upominać, bo polski żołnierz i polski funkcjonariusz potrzebuje dziś sprzętu, potrzebuje dziś dobrych szkoleń, potrzebuje czuć się zaopiekowany przez władze państwowe, a nie potrzebuje czuć oddechu prokuratury na swoich plecach. Ta odpowiedzialność i to zwierciadło, którym jest grób nieznanego żołnierza, woła też do wszystkich obywateli Rzeczpospolitej, bo niepodległość i troska o wolność rodzi się w sercu każdego z nas. Tak, to pragnienie pozostania w wolności, szacunek do naszego dziedzictwa, do naszej tożsamości, do symboli narodowych rodzi się w sercu każdej Polki i każdego Polaka. A żyjemy dziś w czasach, w których być może będzie trzeba poświęcić odrobinę wyłącznie swojego codziennego komfortu, aby budować silne wojsko polskie, polskie służby i abyśmy żyli w kolejnych dekadach w wolności i w bezpieczeństwie. Z tego społecznego zrywu urodził się także grób nieznanego żołnierza. Jeszcze przed rokiem 1925 wielu społeczników, fundacje i stowarzyszenia upominało się o grób nieznanego żołnierza w Polsce. Ten grób, drodzy Państwo, zrodził się także z miłości matki do syna, z pragnienia pamięci matki, która straciła swojego syna.
Jadwigi Zarugiewicz. Ta matka straciła swojego syna w roku 1920, bo został zasiekany przez Sowietów, przez bolszewików i nie można było odnaleźć jego szczątków. Wcześniej bił się o polski Lwów z Ukraińcami, a zabili go Sowieci, bolszewicy. To pani Jadwiga wskazała szczątki tego, którego dziś nazywamy nieznanym żołnierzem. 14-letniego polskiego żołnierza, bez szarży, bez nazwiska. Odnaleziony w Maciejówce, a na tej Maciejówce polski orzeł. Tak to z miłości matki do syna, matki chrzestnej, grobu nieznanego żołnierza też dzisiaj tutaj jesteśmy. I ani pani Jadwiga, ani jej syn Konstanty nie mogli wiedzieć, że za sprawą grobu nieznanego żołnierza my, współcześni Polacy, dostaniemy tak wiele i pamięci, i dziedzictwa, i siły do walki o naszą wolność. Dostał ją także największy z Polaków, święty papież Polak Jan Paweł II, który zanim przemówił na Placu Zwycięstwa, modlił się tutaj. Szukał natchnienia do swoich słów tutaj przy grobie nieznanego żołnierza. I zanim powiedział, niech stąpi duch Twój, to wypowiedział słowa, które powinny być dzisiaj z nami w roku 2025 i w kolejnych latach, i w kolejnych dekadach. Papież Polak powiedział, że nie ma sprawiedliwej Europy bez wolnej Polski na jej mapie. Dla tej wolności, moi kochani oficerowie, żołnierze i funkcjonariusze, panie premierze, drodzy państwo, dla tej wolności i naszej odpowiedzialności za wolność dziś tutaj się spotykamy i jej na zawsze pozostańmy wierni. Niech żyje Polska!
Dziękujemy, panie prezydencie.